Właśnie kości są narażone o wiele bardziej na złamania, urazy, zęby mogą się też posypać, bardzo często wypadają włosy, mnie bardzo wypadało włosy. I dla mnie jako dla dziewczyny nastolatki to było traumatyczne doświadczenie, bo ja miałam łyse placki na głowie i nie wiedziałam, <laughs> znaczy nie wiedziałam, co mam z tym zrobić. No domyślałam się, że jak zacznę jeść, to tak nie będzie, natomiast nie byłam w stanie tego przerwać. Pojawia się też u dziewcząt nadmierne owłosienie, często w takich miejscach, w których normalnie by się nie pojawiało. Zatrzymanie miesiączki właśnie, tak jak powiedziałaś, to tego też doświadczyłam. Nie miałam chyba najdłużej przez prawie rok.
Ja jeszcze myślę o grupie rówieśniczej, bo wiesz, o ile dorosły, załóżmy, no dobrze jest, poszuka tej pomocy, wie, ale na przykład idziesz do szkoły i masz koleżanki i one ci mówią, ty jesteś ciężko chora. Załóżmy, że wiesz, ale nie wiesz, bo już żeśmy to ustaliły, nie? Że niby wiesz, ale nie, i tak nie umiesz przestać. A one ci mówią, Jezu, też bym tak chciała, nie? Ty tak fajnie schudłaś, też bym tak chciała. No to chyba też robią najgorszą robotę, jaką mogą.
Tak, no zdecydowanie to jest zachęta dla takiej osoby chorej. Ale też może być tak, że rówieśnicy odsuwają się, czy wyśmiewają, czy mają taki, no właśnie wstręt na ich twarzach się maluje też. O tym też jest w mojej książce i też stąd ten tytuł, bo to nie tylko wstręt do jedzenia osoby chorej, ale też wstręt innych ludzi czasami do tych osób chorych, no bo no umówmy się, anorektyczka, anorektyk w skrajnym stadium takim choroby nie wygląda dobrze. To jest osoba, która budzi wręcz ogromny niepokój, jak widzimy kogoś takiego na ulicy, bo to jest po prostu, no umówmy się, człowiek taki wygląda jak chodzący kościotrup, tak?
Czy ty jako osoba chora widzisz ten wzrok?
To znaczy, no teraz już nie, bo
Nie, ale wtedy właśnie mówię z tej perspektywy tego najcięższego twojego stanu. Widziałaś ten?
Tak, ja to widziałam i ja widziałam, że ludzie się bali do mnie, ja to nawet obserwowałam na przykład na uczelni, że ludzie z mojego roku, bo ja studiowałam dwa kierunki dziennie i na jednym, jeden z nich był drugim kierunkiem, więc ja też tam trochę rzadziej na tej uczelni bywałam i też brałam dziekankę, to jest dosyć istotne, bo przez to, że wzięłam dziekankę, wróciłam jakby nie na swój rok, czyli do ludzi, których nie znałam i to był ten moment, kiedy ja byłam w takim no bardzo złym stanie i tak jak wcześniej normalnie zawierałam znajomości też z nowymi ludźmi i tak dalej i nie miałam z tym większego problemu, tak tutaj, no już pomijając to, że ja byłam w takim stanie psychicznym, że za bardzo nie miałam w ogóle ochoty się do nikogo odzywać. Anoreksji towarzyszy też takie wyobcowanie, taki nastrój depresyjny, takie poczucie, że nikt mnie nie rozumie, ale też ci ludzie do mnie nie podchodzili. Nie, jakby widziałam, że patrzą na mnie no tak na zasadzie, kurde, ona jest jakaś dziwna, tak, no też to rozumiem, no bo no nie wyglądałam jak zdrowa Dziewczyna dwudziestokilkuletnia. Po prostu było widać to, że mój organizm jest wyniszczony i było widać po mnie gdzieś, po nie wiem, po oczach, po wyrazie twarzy, że ja po prostu cierpię. No więc z takimi ludźmi się nie chce.
A czy ty wtedy bałaś się, że umrzesz?
Nie, nie, w ogóle o tym nie myślałam. Bardziej, jeżeli o tym myślałam, to raczej w kategoriach, że to by była ulga i już by było po wszystkim, tak, że nie musiałabym się męczyć po prostu.
A teraz jak, bo podejrzewam, że z kilometra, nawet no z kilometra to i osoby nieuzależnione, nieanorektyczne widzą anoreksję, ale ty, podejrzewam, <laughs> jesteś tak wyczulona, że potrafisz to dostrzec gdziekolwiek, będąc w restauracji. Masz świadomość na przykład, że nic nie możesz zrobić, no bo nie możesz nic zrobić, bo tak naprawdę nic nie możemy zrobić, dopóki po tej drugiej stronie, bo ta druga strona nawet nie przyjmie takiej informacji, bo się zastanawiam też, czy dzisiaj jakoś gdzieś pomagasz, wiesz, gdzieś działasz.
Wiesz co, ja pamiętam taką sytuację i to było niedługo po tym, jak ja wyszłam z zaburzeń, to było kilka lat po tym, jak wyszłam z anoreksji i niedługo po tym, zaraz w zasadzie po tym, jak wyszłam z bulimii. I pamiętam, że chyba wracałam z pracy do domu, było lato i gdzieś na ulicy minęłam dziewczynę, która była przeraźliwie chuda. No, to było widać, że ona po prostu jest chora. I spotkałyśmy się wzrokiem, nie, wiesz, nie znałam jej, minęłyśmy się tylko. Ja tą sytuację odchorowywałam przez kilka dni. Ja się wróciłam do domu, przyszłam do domu i się popłakałam. Po prostu dla mnie było to tak, tak trudne. I myśl o tym, przez co ona przechodzi i że może za chwilę ona umrze, bo ona była w strasznym stanie. To było niewyobrażalne, jakieś takie też dla mnie znowu cierpienie. To wszystko wróciło. No i tej sytuacji chyba nigdy nie zapomnę. Bardzo to na mnie zadziałało. Ten jej widok, ten jej wzrok, ta wymiana spojrzeń taka, nie wiem, nawet teraz mam problem.
I taka bezradność, nie? Taka bezradność, no bo wiesz, że nie podejdziesz do obcej osoby i nie powiesz jej tego.
Tak, bo ja bym jej tylko zaszkodziła w tym momencie. Fakt, że ja staram się pomagać, to znaczy na tyle, na ile mogę. Gdzieś tam jeszcze jak pisałam bloga i on był dosyć poczytny swego czasu, napisałam właśnie o anoreksji. Wtedy bardzo dużo ludzi się do mnie odezwało i odezwały się w tym też matki na przykład dziewczyn, u których podejrzewały chorobę, czy po prostu już było wiadomo, że są chore i właśnie prosiły na przykład o jakieś rady, co mogą zrobić, jak rozmawiać. Więc tu na tyle, na ile mogłam, no to próbowałam jakoś pomóc, też oczywiście nie przekraczając kompetencji, bo no nie jestem terapeutką, tak?
Odezwała się też do mnie inna dziewczyna, która też chorowała na zaburzenia odżywiania.
Właśnie ja, widzisz, po to powstał ten podcast, żeby cokolwiek zrobić, bo dla mnie ma znaczenie to, że ktoś gdzieś usłyszy w ogóle, nie? Gdzieś się może zorientować, może coś gdzieś komuś coś zaświeci, a jeszcze nie zaświeciło, a jest już w problemie, bo to naprawdę czasem jest jakaś chwila. A powiedz, jak ten blog, podaj stronę tego bloga.
Wiesz co, to jest Malwina pisane przez vpp.pl, więc tam nawet jak ktoś wpisze źle adres, to pewnie i tak w wyszukiwaniu, znaczy wyskoczy mu tam wynik pierwszy. Natomiast no, ten blog już, ja tam coś czasem jeszcze na niego wrzucę, bardzo, bardzo rzadko.
A dlaczego nie, dlaczego to zarzuciłaś? Bo to też ciekawe dla mnie.
Wiesz co, to była taka ciężka dla mnie sytuacja, dlatego że ja po prostu straciłam fanpage, który był ogromnym narzędziem promocji dla mnie tekstów, które wrzucałam na tego bloga, bo gro ludzi wchodziło właśnie na bloga z Facebooka. Ja miałam na tym fanpage'u prawie 30 tysięcy osób. No tak, no bo prowadziłam tego bloga parę <laughs> ładnych lat, tam około chyba, nie wiem, 9. Więc wiesz, no zbudowałam jakieś tam grono wiernych czytelniczek, czytelników. No i ten fanpage straciłam.
A w jaki sposób go straciłaś?
Można powiedzieć, że durny sposób, to znaczy, no wiesz, gdybym wiedziała, że to się tak skończy, to bym tego pewnie nie zrobiła. Miałam jakieś tam zawirowania życiowe swoje i byłam, nie wiem, potrzebowałam jakiegoś takiego odcięcia się trochę od wszystkiego i od wszystkich i dezaktywowałam swoje konto na Facebooku, swoje prywatne. Nie usunęłam go, tylko dezaktywowałam. Stwierdziłam, dobra, nie wiem, uspokoję się, poukładam sobie swoje sprawy, wrócę za, nie wiem, za tydzień czy dwa. Wróciłam szybciej, nie wiem, tam po 5 dniach chyba, jak już trochę się uspokoiłam i okazało się, że fanpage zniknął. Po prostu. Próbowałam, 2 miesiące walczyłam, gdzieś tam kontaktowałam się z Facebookiem, nawet pomagał mi taki chłopak, który na co dzień właśnie normalnie gdzieś tam pomaga ludziom właśnie w odzyskiwaniu tych fanpage'y czy właśnie jakichś takich innych tego typu sprawach. No i nic to nie dało, no po prostu przepadł i nikt nie potrafił wytłumaczyć w sumie, jak to się stało.
I kolejna wartościowa rzecz, którą mówisz, komuś, kto mógłby, wiesz, wpaść na podobny pomysł i tego nie zrobi. Ale wiesz, ja we wszystkim szukam zawsze jakiegoś, nawet w tych najtragiczniejszych rzeczach i nawet w tych błędach, które popełniam, takiej lekcji. I może wtedy, bo nie wiem, czy wtedy, czy wcześniej pisałaś, może wtedy otworzyła się ta przestrzeń na pisanie książek, co?
Nie do końca, <laughs> dlatego że byłam wtedy już po wydaniu, dawno już, długo po wydaniu, tak, pierwszej powieści i jeszcze przed wydaniem drugiej. Wiesz, ja podchodzę podobnie jak ty już teraz. Staram się z każdej życiowej sytuacji wyciągnąć coś dobrego. Prawda jest taka, że ja o zamknięciu bloga, zawieszeniu tej działalności blogowej, ja myślałam już wcześniej.
Zanim w ogóle to się wydarzyło. Tylko że cały czas miałam w głowie to, że to jest to ogromne narzędzie promocji, a ja mam w planach drugą książkę i szkoda tracić tego, więc trzymałam ten fanpage, pisałam dalej tego bloga, mimo że robiłam to trochę wbrew sobie. Więc kiedy ten fanpage straciłam, no nie mogę powiedzieć, że poczułam ulgę, bo nie poczułam, byłam wściekła. <laughs> Byłam wściekła i smutna i się chyba nawet rozpłakałam, kiedy to się stało. Ale nie mam już tej takiej presji, że coś muszę. No po prostu teraz, okej, no straciłam ogromne narzędzie promocji, no bywa, trudno, no nie cofnę czasu, to się już wydarzyło, ale no została też ze mnie zdjęta jakaś presja, tak, że muszę być cały czas w tych mediach społecznościowych, bo inaczej po prostu, wiesz, umrę społecznie, tak. No nie, no żyję, mam się dobrze, no nie mam już fanpage'a, trudno, usunęłam też konto na Instagramie swoje i w zasadzie mnie nie ma w mediach społecznościowych. Usunęłam też konto na Twitterze, <laughs> na innych już tych nowszych mediach typu Snapchat czy TikTok już nie zakładałam kont i jest okej. I się czuję z tym dobrze, tak?
I o to chodzi, ale to jest też tak, popatrz, otwierasz mi kolejny w ogóle temat i kolejny wątek, bo ja też usłyszałam, a mam już <laughs> swoje lata, że jak to bez Facebooka, bez tam Instagrama, bez tego wszystkiego, to w ogóle nie masz szans. Był taki moment takiego nakręcenia się, patrzenia, ojeju, tam dopiero 6 osób, a później, wiesz, tak sobie usiadłam i właśnie po tych wszystkich swoich doświadczeniach pomyślałam, ale po co ja to robię, nie? Po co ja to tak naprawdę robię? Jaka jest intencja tego, że ja to robię? Intencja jest totalnie czysta, żeby właśnie komuś pomóc i wiesz, za co ci chciałam podziękować, bo to też nie jest takie oczywiste, bo kiedy idziesz do radia i rozmawiasz o książce, to wiadomo, że skupiamy się na bohaterce, na kompozycji, na... Ty przyszłaś i odważyłaś się mówić jako ty. I ja ci za to ogromnie dziękuję i ogromnie cię za to szanuję, bo nie każdy byłby na to gotowy.
Dzięki bardzo za to, co mówisz. Wiesz co, no mnie też bardzo zależy na tym, żeby pomagać ludziom, tak? Że jeżeli ta rozmowa pomoże komukolwiek, czy to będzie rodzic, czy to będzie osoba, która już jest chora, czy osoba, która dopiero może jest na takiej ścieżce do tej choroby i na przykład stwierdzi, że nie warto, bo nie warto, to jest naprawdę po prostu nie warto, tak? To już będzie dla mnie bardzo dużo.
Bo jesteś dowodem na to, że po pierwsze można z tego wyjść. Nadzieję daje też książka, którą przypominam, Wstręt, najnowsza książka Malwiny. A powiedz, czy zdarza ci się dzisiaj, czy zdarza ci się, czy w ogóle to robisz? Bo powiem ci, że ja to robię. W moim życiu plus 40, minus 40 kilo to miałam już kilka razy. Też mam problemy ogromne z tym tematem, dlatego się nim zajmuję. Ja mam takie fazy, wiesz, liczenia i nieliczenia tych kalorii. Czyli znowu czarne albo białe, wszystko albo nic. Czy ty liczysz kalorie, czy jakby już jesteś, wiesz, w takim procesie, że to już jest zupełnie jesteś na innej drodze?
Wiesz co, nie, już nie liczę. Miałam taki moment, kiedy bardzo chciałam sobie zrobić taką, wiesz, tak się, jak to się mówi, powycinać, <laughs> tak? W sensie zrobić sobie taką bardzo sportową sylwetkę, że tam chciałam, wiesz, mieć sześciopak widoczny i tak dalej. To było już, ja już byłam wtedy, jakby nie miałam już tych problemów z odżywianiem, natomiast no weszłam znowu w ten taki tryb, ja to nazywam trybem Robocopa, bo wiesz, trenowałam codziennie, na przykład potrafiłam wstawać o godzinie tam 5 czy 6 rano, żeby zrobić trening przed pracą, bo ja wtedy bardzo dużo biegałam. Gdzieś tam, wiesz, jechałam do pracy, wracałam z pracy, robiłam sobie jedzenie na kolejny dzień cały, bo właśnie miałam jakąś tam rozpisaną dietę taką pod to, żeby uzyskać tą taką fajną, sportową bardzo sylwetkę. No i byłam oczywiście na takiej diecie z ograniczonymi tam węglowodanami, w której było więcej białka, więcej tłuszczu i tak dalej. I rzeczywiście efekty były fajne, takie naprawdę super, właśnie taka bardzo sportowa, fajna sylwetka. Natomiast psychicznie mnie to tak przeorało, ale też fizycznie w takim sensie, że ja chodziłam wiecznie niewyspana, że wiesz, nie miałam czasu się spotkać ze znajomymi, czy coś zrobić dla siebie po prostu, odpocząć najzwyczajniej w świecie. Bo wiesz, bo była presja, że no dobra, no to teraz tak, wróciłam z pracy, no to muszę tam coś zjeść, co tam mam rozpisane, tak? Plus, no muszę przygotować jedzenie na kolejny dzień, więc trzeba wszystko zważyć, no bo to musi być odpowiednia gramatura i tak dalej, trzeba to wszystko <laughs> ugotować. No i ja padałam, wiesz, o godzinie 21, 22 już byłam po prostu zombiakiem, no bo powiedzmy byłam cały dzień od tam piątej czy którejś na nogach. I tak wyglądał mój tydzień. I ja wytrzymałam w ten sposób 2 miesiące. Po tych 2 miesiącach stwierdziłam, że już mam dosyć, <laughs> że po prostu raz, że jem strasznie monotonnie, bo no, żeby jeszcze kombinować z jakimś, wiesz, urozmaiconym jadłospisem przy takim tempie życiowym, no to bym naprawdę musiała, nie wiem, no chyba zrezygnować z pracy. Więc jadłam bardzo, bardzo monotonnie, no plus właśnie ta presja i to wszystko i ja stwierdziłam, że mam to gdzieś, tak, że jakby to nie idzie w dobrym kierunku, że ja się męczę, że ja nie jestem szczęśliwa, tylko jestem przez to jeszcze bardziej jakaś sfrustrowana i zamiast się cieszyć, że mam super sportową sylwetkę, to ja chodzę za przeproszeniem wkurwiona cały czas. I dałam sobie spokój, po prostu jakby stwierdziłam, dobra, no to nie będziesz miała sześciopaka, no bo że świat się nie zawali, tak. Więc myślę, że już umiem teraz, jak nawet mi się zdarza wpaść w jakiś taki, wiesz, oj kurczę, tam mam tych kilka kilo więcej niż zwykle, no to teraz, wiesz, jakaś panika, padaka, po prostu głodzenie się.